Hello ladies and gentlemen, tu Charli with an Eye i zapraszam na kolejny już odcinek z brytyjskiej inwazji patcha osiem cztery. Zobaczymy, jak się sprawdzi następny tedek brytyjski. Jest to już siódemka A T siedem. Nawet widzę, nazwy się pokrywają z tierami. tysiąc dwieście pięćdziesiąt punktów życia. pięćset koni mechanicznych, speed limit, o, już się przyzwyczailiśmy do wolnych maszyn, dwadzieścia tylko i wyłącznie. Prędkość obrotu też słaba, bo tylko dwadzieścia dwa, pancerz dokładnie to samo co na innych. E, tutaj miałem ciężko z rozpoznaniem, z którego działa to będzie strzelać, zresztą pokażę wam dlaczego. A tutaj się zastanawiałem, czy to będzie to, czy to <laughs> działo. Ale z tym największym robi się to w miarę bardziej oczywiste. E, zasięg widzenia odrobinę lepszy, bo już trzysta pięćdziesiąt, ale nie jest to jakiś szczyt marzeń. Radio metrów siedemset zasięgu. E, zobaczymy sobie to działo. dwieście dwadzieścia sześć penetracji, także już całkiem spora liczba i dwieście trzydzieści średni damage. Tak jak to porównać, to odrobinę słaby jak na siódemkę, ale bardzo szybko strzelny, więc przekonamy się, jak się ten Brytyjczyk sprawdzi. Wygląda jak dla mnie trochę obrzydliwie, nie wiem. No cóż, <laughs> to przejdziemy do bitwy. Jej. Okej, jesteśmy w kolejnej niepełnej bitwie, tak jak na to wygląda. Chociaż chyba wydaje mi się, obraca się... Nie, dobra, nie obraca się <laughs> szybciej od A T, A T ósemki. Chyba tak. Okej, ale ładuję też odrobinę dłużej, a tutaj załogę już mam na sto procent, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Na tej siódemce pokażę wam już może dwie bitwy albo jedną. W zależności od czasu, ile będzie ta bitwa trwa, trwała. A, tak, ciężkie słowo, bardzo. Ha, ha, ha. Te deki, same siódemeczki. Czekam, aż dojdziemy do ósemki, już problemu z matchmakingiem powinno nie być dawno. Chociaż i tak jest lepiej niż na jedynce. Tam to czekałem naprawdę pół godziny, żeby zagrać cokolwiek. A wszyscy są tam, czy tylko mi się wydaje? Okej, Chaffee będzie przejeżdżał. Chaffee! Ładnie, dwieście dziewięć. I sto dziewięćdziesiąt osiem. I teraz trzeba się będzie dobrze ustawić. Niestety pudło. Spróbujemy, no może jednak nie spróbujemy jeszcze raz. Okej, jedziemy dalej przed siebie.
Ta kopuła dalej jest bardzo odsłonięta w tym czołgu. O, i właśnie dostaję po kopule. A nie, tutaj gdzieś dostajesz. To premium amunicja, czy tak po prostu się przebiło? Tego nie wiem. Okej. Może jednak będzie więcej akcji w tej bitwie, to mi wystarczy tylko jedna. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie zabiją jakoś bardzo szybko. No, a ta kopuła to praktycznie bardzo duży, słaby punkt i nie wiem, jaki sens jest tego pancerza, skoro zostawia się takie duże weak spoty. Jej. Pierwszy kill. No zawsze lepiej niż zero. czterysta pięćdziesiąt obrażeń tylko, jak na razie. Jedziemy po A T siedem. No, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Oj, ta prędkość powalająca po prostu na tym e, T D ku. Jest, ale ładne obrażenia już wchodzą z tego działa. O wiele lepsze niż na e, odpowiedniku tier niżej. O, fałka tutaj na nas czyha. A ten się chyba wylogował, albo co, nie wiem, co się z nim dzieje. A jest kolejna fałka. Nie, dalej strzela, ale chyba nie zwraca na nas uwagi. O, dobra, zwrócił na nas uwagę. Mm, w kopułę. Okej, w kopułę spokojnie wchodzi, więc jest okej. Tak jak myślałem. dwieście dwadzieścia pięć. O, ale tutaj też jest bardzo słaby wychył tego działa. Mm, fałka mnie to będzie okrążała. Jeszcze dostaję od Cromwella. Nie, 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 nie. A, w traki. Okej, dobra, schowajmy się za skałą, będzie odrobinę lepiej. A, jeszcze ten I S może mi pomoże. Viewport, nie mam viewporta. O, to nie wiem. Nie, nie przymierzony do końca, dlatego ten strzał nie wpadł. Dobra, jedziemy po fałeczkę. tysiąc siedemset obrażeń na takiej bitwie to w sumie jest całkiem okej. No, optyka już działa, nie wiem, z czego strzela nasz I S, ale to chyba Hayek, skoro zadaje siedemdziesiąt obrażeń. Na to by wyglądało. dwieście pięć, ała. Ten Cromwell mnie tu nieźle muci. O, dobrze, strakowana fałka. Jedziemy po swoje. O, odbijamy. Bardzo fajnie. Ramowaniem się nam coś uda zadać? Nie. <laughs> O, to było antyklimatyczne. Tam ten Cromwell siedzi gdzieś na górze.
Musimy go wyspotować, ale dobrze, odbijamy ten pancerz z przodu, jednak mm, swoją rolę spełnia. Oczywiście no to są siódemki, to coś nas przebiło, ale to tylko i wyłącznie od boku. I chyba Tiger nas przebił tutaj w przód. To mi się wydaje, że też jest hitbox tutaj. No to zostaliśmy wcześniej przybici. Hmm. A zanim ja się wtoczę na tą górę po tego Cromwella, to on mi dziesięć razy ucieknie i pewnie już to robi. Teraz w którą stronę ucieka, to jest też pytanie. Jak tam wjadę, to mnie w sumie bardzo łatwo będzie okrążyć tym, no ale no nic, spróbujemy. Po co kapować tą bazę? No przecież... Ach. Dobra, może nam się uda go zniszczyć na czas. Przynajmniej tak sobie to tłumaczę. Tutaj wizjer ma zaraz z przodu, to też jest weak spot chyba. Że dużo weak spotów na tych siódemkach, niby super pancerne, ale jak człowiek przymierzy, to może e, spokojnie tutaj trafić. Jest wyspotowany Cromwell i jej, czwarty frag, dwa tysiące osiemset obrażeń, jak dla mnie chyba zostawię tylko jedną tą bitwę. Bo jak mam trafiać ciągle na taki matchmaking, to ja się poddaję. I pewnie muszę szybko teraz kończyć film, bo strasznie tutaj jakiś dźwięk w słuchawkach mam dziwny. Także Steel Wall, tysiąc sto expa, dwa tysiące osiemset obrażeń, dwa tysiące osiemset potencjalny w nas, dwadzieścia osiem tysięcy na plusie. Ok, dzięki za oglądanie. W następnym odcinku A T piętnaście. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam na następne. Trzymajcie się ciepło. Jej.